Hejsan, jag heter Szymon och välkomna to Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj chciałem opowiedzieć kilka słów o potocznych wyrażeniach, kilku takich codziennych słowach w szwedzkim. I oczywiście tylko prześlizgnę się dosłownie po powierzchni tematu, bo w kilka minut nie da się wszystkiego o tym opowiedzieć. Myślę, że taki potoczny, codzienny język to jest sprawa, której w dużej części nie da się nauczyć, czy to z podręcznika, czy to nawet z tego typu filmików. W bardzo dużej części jest to kwestia rozmawiania ze Szwedami, osłuchiwania się, oczytywania. Ale myślę, że o kilku rzeczach i tak warto wiedzieć, choćby po to, żeby nie zastanawiać się w niektórych sytuacjach, co ten Szwed do mnie powiedział, bo właśnie być może użył jednego z tych potocznych wyrażeń, o których więcej za chwilę. Tutaj jeszcze może mała uwaga, myślę, że tak na początku nauki czy w trakcie nauki warto być ostrożnym z tego typu wyrażeniami, bo tak jak wspominałem, jest to w dużej części kwestia wyczucia językowego i to, na jaki poziom językowy możemy sobie z daną osobą pozwolić. Także tutaj nie zachęcam do używania w co drugim zdaniu tego typu wyrażeń, tylko tutaj bardziej chodzi mi o to, żeby wiedzieć, z czym to się w ogóle je i jak te niektóre wyrażenia wyglądają. Jednymi z takich rzeczy, z którymi może nie należy przesadzać, ale które bardzo często można napotkać, są tak zwane utfyllnadsord, które roboczo możemy przetłumaczyć jako słówka wypełniacze, słówka wypełniające zdanie. Takie słówka wypełniacze nie są dla nas też w polskim niczym obcym. Chociażby w Poznaniu mamy tej, które poznaniacy lubią wrzucać sobie na koniec zdania, które w zasadzie nic nie znaczy. Czy też jakbyśmy wzięli sobie zdanie typu, no wiesz, no i spotkałem się z nim wczoraj, nie? To ten początek, no wiesz, i ten koniec nie. Nic nam do zdania nie wnosi tak naprawdę. Są to tylko takie wtrącenia, żeby utrzymać uwagę rozmówcy albo po prostu nadać rytm wypowiedzi. I nie inaczej jest w szwedzkim. Tu taką funkcję pełnią między innymi słówka typ, alltså oraz liksom. Często można je usłyszeć. Alltså powiedziałbym najczęściej na początku czy na samym końcu zdania, typ, liksom gdzieś bardziej w środku. I tak możemy powiedzieć choćby jag var på en fest igår och det var 20 personer där. Tak, byłem wczoraj na imprezie i było tam 20 osób, ale możemy też spotkać się z wersją alltså, jag var på en fest igår och det var typ 20 personer där. Tak, na początku alltså, potem typ 20 personer. W zasadzie znowu, nic one do zdania nie wnoszą, ale warto wiedzieć właśnie to, że to są tylko takie słówka wrzucone, żeby nadać rytm wypowiedzi. Inną ciekawą i myślę całkiem sympatycznie często brzmiącą kategorią są słówka zakończone na is. I ta końcówka is nie zawsze musi oznaczać, że słówko jest jakieś bardzo potoczne. Są też takie rzeczowniki w szwedzkim, które są zakończone na is i absolutnie potoczne nie są. Są to zwyczajne wyrażenia typu ett dagis, czyli przedszkole, czy godis, czyli słodycze.
Ale mamy też właśnie bardziej nieformalne wyrażenia na te is zakończone, choćby bardzo moim zdaniem sympatyczne słówko bästis. Bästis, czyli bästa vän, po prostu najlepszy znajomy, możemy powiedzieć, więc vi är bästisar, jesteśmy najlepszymi znajomymi, najlepszymi przyjaciółmi. Mamy też takie wyrażenie jak bakis. Bakis pochodzące od baksmälla, czyli kaca. Tak więc jeśli powiemy jag är bakis, to chodzi nam, że jesteśmy na kacu, skacowani. Również chociażby przymiotnik avundsjuk, czyli zazdrosny, możemy sobie skrócić do avis. Tak, jag är avis. Zazdroszczę, jestem zazdrosny. Innymi ciekawymi, nieformalnymi, czy też trochę nawet wulgarnymi wyrażeniami są przedrostki takie wzmacniające as oraz skit, które możemy użyć jako zamiennik mycket czy jätte, kiedy chcemy powiedzieć, że coś jest bardzo jakieś. Zamiast więc bardzo dobry mycket bra, jättebra, możemy powiedzieć det är asbra, czy też det är skitbra. Istnieje też całe mnóstwo bardziej potocznych, nieformalnych, że tak powiem, zamienników codziennych słówek. I tutaj też wrzucę tylko kilka przykładów, chociaż można by ich mnożyć i wymienić dużo, dużo więcej. Oczywiście zachęcam do wpisywania na przykład w komentarzach, jeśli znacie jakieś inne tego typu potoczne słówka i do dalszych poszukiwań. A chodzi mi o takie choćby wyrażenia jak czasownik käka, którym można zastąpić äta, czyli jeść. Zamiast więc pytania vad ska vi äta, co będziemy jeść, możemy usłyszeć vad ska vi käka. Podobnie ma się sprawa choćby z czasownikami skratta, czyli śmiać się, oraz garva, czyli no właśnie też śmiać się, tylko w bardziej właśnie potocznej wersji. Garva zamiast skratta. A jako że filmik już powoli zbliża się ku końcowi, to ja na koniec powiem wam nu måste jag dra, czyli muszę lecieć. Właśnie dra jako potoczny synonim czasownika gå w tym kontekście. Jag måste gå, jag måste dra. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że czegoś nowego się tutaj dowiedzieliście. Ale tak jak wspominałem, jeśli znacie jakieś inne przykłady takich potocznych wyrażeń, które często słyszycie, czy które was zaskoczyły podczas nauki czy komunikacji gdzieś po szwedzku, napiszcie, podzielcie się w komentarzach. Bardzo chętnie się dowiem. Też może się wtedy stworzyć fajna lista również pod samym filmem. I na koniec tradycyjnie zapraszam na inne social media Mestera, bo tam też dzieje się dużo. No i oczywiście zachęcam do wpadnięcia na kurs. Tack så mycket för uppmärksamheten. Dzięki wielkie za uwagę. Och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!